Słowa Ewangelii według Świętego Łukasza. Jezus udał się do pewnego miasta zwanego Nain, a podążali za nim jego uczniowie i tłum wielki. Gdy przybliżył się do bramy miejskiej, właśnie wynoszono umarłego, jedynego syna matki, a ta była wdową. Towarzyszył jej spory tłum z miasta. Na jej widok Pan zlitował się nad nią i rzekł do niej: Nie płacz. Potem przystąpił, dotknął się miar, a ci, którzy je nieśli, przystanęli i rzekł: Młodzieńcze, tobie mówię, wstań. A zmarły usiadł i zaczął mówić, i oddał go jego matce. Wszystkich zaś ogarnął strach. Wielbili Boga i mówili: Wielki prorok powstał wśród nas i Bóg nawiedził lud swój. I rozeszła się ta wieść o nim po całej Judei i po całej okolicznej krainie.